To jest wzór opisujący masę bakterii w zależności od czasu obserwacji. Ta literka T to czas obserwacji wyrażony w dniach. I teraz chcemy policzyć w przykładzie pierwszym masę bakterii po 4 dniach, więc liczymy według tego wzoru, co się dzieje dla t równego 4. O, po prostu mamy wyznaczyć wartość dla argumentu równego 4, więc podstawmy tutaj w miejsce literki t czwórkę. Wówczas otrzymamy działanie postaci 5 razy 2 do potęgi 0, jak to pomnożę, to otrzymam 0,2. No i teraz łapiemy za kalkulator i musimy przybliżyć ten wynik. Czyli otrzymamy w przybliżeniu 5 razy 1,1487. No i dalej mnożymy. Nie, tutaj już nie będzie przybliżenia, tak, bo wcześniej otrzymaliśmy przybliżenie. Więc jak pomnożymy tą liczbę przez 5, to otrzymamy 5,7435. No i ten wynik musimy przybliżyć do jednego miejsca po przecinku. I wówczas mamy 5,7. Odpowiedź to 5,7 gramów. Grama, gramów. Rozwiązanie przykładu A gotowe. Za chwilkę odcinek bonusowy.